Życie fajnie się układa, jak żoneczka się przykłada, dopasuje się mentalnie, zachowuje się normalnie. Żoneczka jest gospodarna, w domu staje się ofiarna, serduszko mięciutkie ma, całą siebie zawsze da. Żonka pięknie się ubiera, seksownie mi się rozbiera, pachnie ciałko jej całe, z nią mam wizję ja śmiałe. Przewagę ma przeogromną, jest żoneczką bardzo skromną, wymagania ma małe, jest żoneczka na stałe. Niebo i ziemię poruszy, nie gniewa się i nie puszy, żoneczka perfekcyjna, nie jest zbyt religijna. Wiarę ma w swoim serduszku, na luzie zawsze jest w łóżku, blokadę małżonek zdjął, bez majątku żonkę wziął, bo sam nie jest też bogaty, miał zmartwienia i trzy światy, z obłudą no i z kłamstwem, wygrał walkę on z chamstwem, stał się dla ludzi morderca, gdzie wy ludzie macie serca, dla idei kłamiecie, chyba głupa tak rżniecie. Moją żonkę ja nie zdradzam, wcale tutaj nie przesadzam, wszystko pod dostatkiem mam, w romans z inną się nie wdam.